Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam, jak zniszczyć część hotelu na mapie Kurort Hajnan w grze Battlefield cztery. Aby to uczynić, należy strzelać w ściany na dwóch pierwszych piętrach budynku, to znaczy na parterze i pierwszym piętrze. Z tego co wiem, nie da się zniszczyć środka hotelu. Jeżeli nie chcesz psuć sobie zabawy z wykonania tego samemu, natychmiast wyłącz to wideo. Cześć!